Cześć, cześć kochani, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na coś <laughs> bardzo ciekawego i w sumie innego z jednej strony. Jeżeli ktoś jest tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, więc tak bardzo, bardzo wyjątkowo zabieram Was dzisiaj ze sobą, uwaga, do lasu. Nie do lumpeksu, a do lasu. Także y, najpierw może krótka taka y, informacja i wzmia- wzmianka o tym. Więc było bardzo ciepło, bardzo, no może nie bardzo. Było ciepło, była piękna pogoda, y, była niedziela, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie pospacerować po lesie, znaleźć grzyby. Nie byłam tam po prostu, nie wiem, piętnaście lat na grzybach. W sensie, wiem jak grzyby, jakich grzybów szukać, ale powiem Wam tak szczerze, że najbardziej podobają mi się muchomory, więc ja szukałam muchomorów po prostu tylko po to, żeby na nie popatrzeć. No i udało mi się jednego znaleźć, nagrałam dla Was tego pięknego grzyba, który jest niesamowitą inspiracją, jest przecudowny. Widziałam też przepiękne fioletowe grzyby, które oczywiście są też niejadalne, wszystkie takie cudowne, które no, nie są do jedzenia, a było ich tak dużo, że człowiek by trzy kosze nazbierał. A tak te szlachetne grzyby to po prostu trzeba było szukać, słuchajcie, ale z drugiej strony to widać od razu jakość. Powiem Wam szczerze, jak grzyb jest po prostu prawdziwkiem albo tym jakimś takim innym i tak dalej, to po prostu widać to jakość. I tak samo jest, jeżeli chodzi o ubrania i o inne rzeczy. Jeżeli coś jest super, coś jest dobre, to po prostu to widać. Więc te grzyby, mimo że są brązowe i zlewają się z całym otoczeniem w lesie, to ich jakość po prostu jest zauważalna. Także dziewczyny, zabieram Was do lasu. Dzisiaj, kochani, jesteśmy w lesie. Zobaczcie, jak jest pięknie. Szukam grzybów, ale ich nie widzę.
Mama, ja jedną gałąź tak zahaczyła, opuściła i tak nogą, tak, tak i tak.
Hmm. Stylizacja do lasu. Timberlandy, wygodne. O, taką. Zobaczcie, ile tu jest inspiracji pięknych. Wow. Pierwszy grzyb na zupę.
Mama, chodź zobaczymy.
Franio, patrz pod nóżki.
Jest i mój ulubieniec dziewczyny. Piękny muchomorek. Oczywiście go nie wezmę, ale jest śliczny. Jak chodzę po lesie, to mogę sobie troszeczkę tutaj z wami porozmawiać. Luź, luźne gadki, dziewczyny. Czekajcie, muszę się skupić, bo też chcę znaleźć grzyba. Już kilka znalazłam, jadalnych. No więc tak, pytacie mnie, jak ja to robię, że znajduję czas na wszystko i tak jeszcze tyle tych rzeczy robię. Dlatego, że ja się nie skupiam na tym, czy ja ten czas mam, czy nie mam. Bo przede wszystkim tam, gdzie skupiamy naszą uwagę, tam idzie nasza energia. Więc ja po prostu ym, nie przestałam mówić, że nie mam czasu, przestałam narzekać, cieszę się życiem, słuchajcie, i po prostu takie biadolenie i gadanie, że o Jezu, jak mi źle, bo ja nie mam czasu, bo ja to, bo to jest złe. No to słuchajcie, no to jak ma przyjść dobre, skoro nie ma na to miejsca, jak ciągle powtarzamy, że, że nie mamy czasu, że jest źle, no to to źle będzie po prostu. No to na, na dzień dobry.
W którym miejscu? Palec się boli? To dobrze, że powiedziałeś. To znaczy, że już
Dobra, to taka krótka była, krótka nasza wspólna wyprawa. No i nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, jaka kolorystyka panuje w lesie. Po prostu przepiękna. Złote kolory, żółte, czerwień. Ojejku, wszystko takie, co po prostu jest najpiękniejsze. Ja uwielbiam, słuchajcie, dziewczyny, i naprawdę musiałam tutaj wstawić ten właśnie fragment mojej wyprawy, dlatego że dla mnie las to moda. Dla mnie przyroda to jest największa inspiracja. Ja nie szukam inspiracji po internetach, po różnego rodzaju stronach i tak dalej. Nie potrzebuję tego, a potrzebuję właśnie mm, takich rzeczy jak kontakt z naturą, bo to jest najpiękniejsze. Także dobra, zaczynam już dzisiejszy film i jeszcze mam dla Was przygotowane po prostu zakupy, które zrobiłam. Wybrałam się na wyprzedaż. Wyjątkowo miałam akurat ten moment, ten czas, kiedy mogłam po prostu sobie na to pozwolić. No i ogólnie też dziewczyny, właśnie tak jak wspominałam w filmiku z lasu, nie wiem czy słyszałyście, ja nie narzekam na nic i nie zastanawiam się, czy ja mam na to czas, na tamto, po prostu się nad tym nie zastanawiam i zaczęłam się na tym łapać, że jak wcześniej mówiłam, nie mam czasu, nie mam czasu, no to słuchajcie, tam gdzie skupiacie energię, tam to dostajecie. Tak samo jest z zazdrością, jeżeli komuś się zazdrości, no to nigdy w życiu los nie da ci tego, czego zazdrościsz, no bo jak możesz dostać coś, co negujesz, tak? No i tak samo jest właśnie z brakiem czasu i ze wszystkim. Ja po prostu się na tym nie skupiam, tylko robię swoje i mam swoje cele, które po prostu są spisane tam, mam mapę marzeń. Cały czas coś sobie dopisuję, pracuję nad sobą, przede wszystkim nad sobą i idę do przodu. I tyle. Nie ma tu wielkiej filozofii, to jest banalnie proste, czyli przestańcie narzekać, że nie macie czasu i tak dalej. Nie skupiajcie się na tym, bo tego, to, po prostu tego czasu nie będzie, tak? Tam, gdzie skupiacie uwagę, tam, tam po prostu idzie wasza energia. Dobra, dziewczyny, <clears throat> to nie jest kanał y, tego typu. Nie będę was tutaj y, leczyć po prostu z takich rzeczy. Ja całe życie pracuję nad sobą i od siebie wymagam. Kurczę, jak to torbę podnieść? Nie podniosę tego. Ech. Aj, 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 znowu. Znowu dużo rzeczy kupiłam. Dobra, tak mniej więcej tylko. Dobra, tak tylko mniej więcej dziewczyny, więc dużo pięknych kolorów już tutaj widzicie. Po prostu wzięłam za małą torbę na zakupy, bo pomyślałam sobie, jadę po południu, nie wiem, czy będzie dużo rzeczy, czy nie. Jeżeli będą super, no to wezmę. Jeżeli nie, no to nie kupię, tak? Standardowo. Dobra, zaczynam. Więc wszystko po cztery złote. Teraz tak, sweter. Dziewczyny, taki to jest trzydzieści procent wełny, siedemdziesiąt procent akrylu. Ale już Wam powiem, on jest przepiękny. Dlaczego kosztował cztery złote? Dlatego, że on miał tutaj osiem dziur. I ja po prostu y, tak bardzo chciałam ten sweter pokazać Wam już w takim stanie y, zrobionym, że tak powiem. Jeszcze kwestia wypielęgnowania tego swetra. Więc ja nawet, słuchajcie, tych rzeczy jeszcze nie prałam, a już sweter pozaszywałam, bo bałam się, że on w pralce po prostu się rozleci. On miał osiem dziur, więc najpierw go sobie poszywałam. Tu były wszystkie te dziury i dlatego nikt go nie kupił. No i ja go sobie wzięłam, wygląda jak nowy. I jeszcze, słuchajcie, kwestia wypielęgnowania, to będzie po prostu no, stan idealny. Z tyłu tak się prezentuje, przecudowna kolorystyka, cieplutki. Te trzydzieści procent wełny mnie bardzo zadowala. E, teraz tak, koszula. Miałam kiedyś taką samą, tylko w rozmiarze po prostu ogromniastym. Teraz trafiła w moje ręce mniejsza i pamiętam, ja nie wiem, chyba Patrycja ma tę koszulę, albo ktoś na Vinted ją kupił. No i znowu mam teraz taką, dlatego że nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, ja ostatnio bardzo dużo rzeczy kupuję w paski, takich w stylu marynarskim. Można to gdzieś zauważyć. O, tutaj wisi taka bluzka, która czeka już na pokazanie, właśnie w stylu marynarskim. No i po prostu tak moja głowa działa, że zaczęłam takie rzeczy przyciągać, mimo że miałam taką samą koszulę, to ją po prostu wzięłam, bo bardzo w sumie ją lubiłam, tylko ona była w większym rozmiarze. Teraz ta jest mniejsza, więc ją sobie też trochę powystylizowywuję i kwestia właśnie tego klimatu marynarskiego. Czekajcie, bo komunikat się wyświetlił. Muszę wstać. Dobra, <laughs> jestem dziewczyny z powrotem. Dobra, na czym ja skończyłam? Na koszuli, tak? Wstałam na chwilę, a już nie pamiętam. Więc tak, C and A i mamy czterdzieści sześć rozmiar, taką mm, sukienkę, która przypomina mi muchomora. Więc będąc na spacerze w lesie, pojechałam y, za dwa dni jakoś, za dwa czy trzy, już nie pamiętam, no jakoś tak, wtorek, środa, na wyprzedaż. I już po prostu moja głowa była napełniona tym, tymi kolorami, tym, tymi widokami, tak? Ja wszystkiego Wam w lesie oczywiście nie nagrywałam, bo i znalazłam i hubę, yy, i znalazłam przepiękny mech w tak cudownym zielonym kolorze, no i różne rzeczy, słuchajcie, naprawdę można by było nagrać godzinny film.
Wędrując sobie po lesie. Chyba znowu się do tego lasu wybiorę, bo tak mi się spodobało. A jeszcze później te grzyby Albert usmażył i po prostu były tak pyszne. Jak ja bym je usmażyła, no to nie wiem, czy one by były dobre. Nie wiem, czy byłyby to grzyby jadalne w tym momencie. Słuchajcie, ja nie lubię gotować. I koniec, kropka. I po prostu mój mąż lubi gotować, widzicie. Nie skupiam na tym uwagi, że tego nie lubię i nie muszę tego robić, tylko po prostu sobie żyję. A że tak, no i tak los zrobił, że akurat mój mąż lubi gotować, wiecie o co chodzi, to się tak po prostu uzupełnia. O, i tyle. A co to, że ja jestem kobietą, to już muszę, słuchajcie, w garach stać? To jest też takie bardzo błędne myślenie, że kobieta to musi to, tamto, Boże, po co się tak zarzynać? Każdy ma swoje życie i każdy, słuchajcie, w tym życiu decyduje. Dobra, już się nie odzywam. Po prostu. Ja sobie po prostu, ja nie dam sobie ym, narzucić czegoś takiego, że ja muszę to robić, tamto, bo, bo jestem kobietą. Właśnie, ja jestem kobietą, ja mam być ozdobą męża, mam po prostu pięknie, kwitnąco sobie wyglądać, bo tak lubię, czuć się super, cieszyć się życiem. Ja tak mam, taką mam interpretację dla tego, żeby być kobietą. Kobieta to coś delikatnego, coś pięknego, a nie tam siaty dźwigać, słuchajcie, z kartoflami. No to jest ciężko. Ja moją mamę zawsze całe życie podziwiałam, że ona tak, no dosłownie usługuje, tak? Mężowi. Sorry, tata mój mnie nie ogląda, ale no taka jest prawda. No tu obiadek pod nos podstawiony, tu tamto. Ludzie, drodzy, w życiu. Nie ma takiej opcji. Dobra, teraz tak, sukienka w kolorze takim złotym, to jest jak liść klonu, przepiękne rękawy, bardzo ładna, taka w kropeczki, mieniąca się, słuchajcie, no to jest właśnie to drzewo, które Wam pokazywałam w lesie. To nagranie tego złocistego drzewa, to jest to. To jest właśnie ta sukienka przeniesiona z lasu, znaleziona w second handzie, bo tak moja wyobraźnia zadziałała. Jeżeli ta sukieneczka po prostu mi się znudzi albo coś takiego, no nie wiem, natchnie mnie jakoś mocniej, to ja sobie to skrócę na taką bluzkę, bo ona będzie też przepięknie wyglądała. Także dużo jest różnych opcji. Teraz uwaga, przepiękna torebka, po prostu perła nad perłami, dziewczyny. Najwyższa półka, jaka może tylko istnieć, bo torebka jest fenomenalna. Więc coś takiego. I to jest, zobaczcie, ala kora z drzewa. I wystarczy wizyta w lesie i już, yy, już po prostu moja głowa przyciąga takie rzeczy. Wiecie, takie po prostu związane z lasem. Ja tak mam. I to słuchajcie ze wszystkim. Więc kora drzewna, taka przepiękna. Gdzieś tutaj nadruk taki, który super wygląda. Pasek regulowany. Przepiękna, po prostu skarb. Pozwalało mi się wszystko. Dobrze, kolejna rzecz, słuchajcie, to jest taka historia. Taka sukienka po prostu A J Bart. Żeby prać chemicznie chcą, no na pewno. Także słuchajcie, długa historia taka. Pod tę sukienkę trzeba coś zakładać, bo widzę, że jest prześwitująca. Ma fajny kołnierz, taki a la obrus stary. Moja babcia miała coś takiego, to był nie obrus, bieżnik. Bieżnik taki, taki, no, no i tak mi się to kojarzy. I bardzo dobrze, że mi się tak <laughs> kojarzy, bo to jest fajne, miłe skojarzenie. Teraz y, bardzo coś y, z wyższej półki, można powiedzieć, bo te rzeczy są dosyć drogie. Liz Clay, Claiborne. Y, I to są po prostu rzeczy, słuchajcie, fajne. Miałam kiedyś torebki z tego, jedna ciocia mi w paczkach wysyłała. I to były rzeczy ze Stanów, drogie, dosyć tam. W sumie nie wiem, jak teraz cenowo to wszystko stoi, no bo jak ja to znajduję w second handach, to po co mi się tym z jednej strony interesować. Także jest to sukienka taka czarna w kwiaty. Właśnie i film w kwiaty mnie już goni, żeby nagrać, ale te sukienki cały czas przygotowuję. Tylko nie wiem, czy ta się akurat tam pojawi, bo już jedenaście stylizacji tam mam przygotowanych, także to już jest dużo. Bardzo ładna ta sukieneczka i do oczywiście wyprasowania, wyprania i tak dalej. Kolejna rzecz to jest coś szarego. Only. Jeszcze żyłka. <laughs> Takie coś. Płaszczyk taki, powiedzmy. Szary, prosty, prosta historia. Kolejna rzecz to jest z tych takich, co ja lubię, fartuchów, wiecie o co chodzi, takie te historie zawiłe. Tylko że ten jest z krótkim rękawem, więc ja go na odzież wierzchnią nie będę zakładała. To jest po prostu taka sukienka, która no, ma bardzo fajne kolory. I też ten lakier zielony widzę, że mi tutaj do niej pasuje, ale pewnie zanim ją nagram, no to już lakier będzie inny. Kolejna rzecz to są spodnie do zwężenia, to jest Stradivarius i to są takie szare spodnie, tak, to jest rozmiar L. Co my tutaj w składzie mamy? Mamy i wiskozę, nawet dziewczyny i elastan, trochę tej wiskozy dali w tej sieciówce, więc yy, nogawki takie rozszerzane, spoko są te <laughs> spodnie, powiem szczerze, ale do nich na pewno jakieś szaleństwo musi być, przynajmniej u mnie, tak? Zobaczcie, na przykład załóżmy, że mam koszulę w takich kolorach, na pewno mam. No i do takiej szarości. I już one po prostu dla mnie są cudowne. Nie wyobrażam sobie ubrać ich tak cała na szaro, no nie wiem, chyba nie za bardzo, co? Jak wy myślicie, dziewczyny? Chyba raczej nie. A właśnie, pijecie coś tam dzisiaj? E, Pierre Cardin, słuchajcie, o proszę bardzo, to jest coś takiego, taki sweter jakby w szachownicę. E, I to jest, nie, to nie jest szachownica, to jak tak odkręciłam, to <laughs> zrobiła się kratka, rozumiecie? <laughs> To są pasy, Boże, Joanno. Joanno od lumpeksów, jak wy to mnie nazwałyście, święta Joanna od lumpeksów. Także taki sweter.
Czekajcie, muszę tutaj wydobyć, wszystko mi zaraz się wy, wywali stąd. Co tu jest jeszcze? Spódnica, słuchajcie, taka. Fioleto, taki grzyb widziałam, widzicie? Taki sam. Franek jeszcze mi mówił, mamo, zobacz, fioletowy grzyb, na pewno ci się spodoba. Taki sam. Po prostu był piękny, jak on by na patelni wyglądał. Przepięknie po prostu. Na patelni cudownie by wyglądał ten grzyb, zobaczcie. Podobno można zalać spirytusem muchomory, ale słuchajcie, ja tam pierdzielę. Ja tam nie, nie chcę, mogę, wolę na nie patrzeć. Także grzyb kolejny. Następna rzecz, różowy sweter, mam taki żółty też <clears throat> z falbanką. Mm. Taki cukierkowy, delikatny. Co tutaj jest w składzie? Grom cię wie, słuchajcie dziewczyny, nie wiem. Bo coś tutaj jest, ale czy to jest informacja czterdzieści cztery na czterdzieści sześć. O matko, Kauf, ale tu jest napisane Kaufland. Przeczytałam, nadmetka identyczna jak w Kauflandzie. Mówię, Boże, sweter z Kauflandu mam. Poliakryl to jest. Dobra. Okej, kolejna rzecz to jest y, koszula taka czarna Steven Shroud. Boże, nie, nie miałam czegoś takiego, ale miałam z Zary coś podobnego. Więc takie harmonijki, to jest chyba porządniejsze, rękawy i to jest mniejsze. Tamto to ja miałam sukienkę taką długą, e, tak, maxi, a to jest koszula taka czarna, więc nigdy za wiele koszul. To sobie wymanifestowałam, bo kupiłam jakiś czas temu, też Wam pokazywałam mm, z worów taką bluzkę w kratę. Ona czeka do tutaj, do nagrania stylizacji na moim wieszaku roboczym i do niej chciałam po prostu coś takiego podobnego, jakby podobne klimaty. Tamto cerata, to obrus, wiecie o co chodzi. No takie y, połączenie. Przecudowna koszula, uwaga, w stylu trochę marynarskim, rewelacyjna, niesamowicie elegancka. Coś takiego. To jest cudo. Teraz no typowo las. No to słuchajcie, to jest las. Po prostu Commander, tu jest napisane czterdzieści rozmiar i patrzcie, taka. To jest już ten las, który widziałyście, który ja widziałam na żywo. Więc zobaczcie, jak działa głowa, jak działa podświadomość, świadomość, wszystko po kolei. Przepiękna rzecz. Kolejna rzecz to jest znowu taki, taki blazer jakby w takim blado-zielonym kolorze. Coś takiego, takie dłuższe, taki ala żakiet jakby. Torebeczka, typowo grzybowa, no na, ta, na ten kolor to się napatrzyłam. To były takie grzyby na chudej nodze z takim y, cyckiem jakby, takie ala kanie, ale to nie kanie, takie malutkie, takie o. Y, piękne były, słuchajcie, to jest ta torebka, te grzyby po prostu. Clubhouse to jest napisane, Clubhouse, przepraszam. Clubhouse y, designed by Jane Shilton. Mm? Fajna jest ta torebka i ona się fajnie tak błyszczy.
I ostatnia rzecz na dzisiaj to jest bluzka w takie wzory. I słuchajcie, tam gdzieś widziałam u teściowej taki żyrandol w identyczne te kółka. Jak ja to wystylizuję, utnę sobie dwa takie z żyrandola u niej, bo jak ja mam to wystylizować, to tylko z tym żyrandolem. <laughs> Także, także dziewczyny, okej, obiecuję, że będzie ta stylizacja z tymi elementami z żyrandola. Muszę je obciąć. Nagram Wam, jak to utnę. Cicho, cicho. Nic nie gadajcie. Dobra dziewczyny, to wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wyprawa do lasu Wam się spodobała. Nie wiem, gdzie tam wam je, Was jeszcze mogę zabrać, bo las jest najpiękniejszy jak dla mnie. Park to jest przereklamowany, przynajmniej u mnie w Łomży to się w parku nie chodzi, bo można po prostu w nim dostać piernicz. No tak śmiechem, żartem. Okej, jeżeli ktoś jest tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam kochani bardzo serdecznie.